Very soon I'll have what I want. There's no way this plan can fail.
Oh, there's plenty of ways it could fail, boss. I've been making a list.
What did I say about making failure lists?
Oh, oh, I know! Not to make them because they get you angry!
Aw, I like lists.
Witam w kolejnym odcinku zagrajmy w Team Sonic Racing. Eggman mógłby z takiego rejestru się naprawdę wiele nauczyć.
There's a pretty big crowd of Chao for this race.
Właśnie, wyścigi takimi drogimi samochodami, a właściwie tylko Chao oglądają. Ja tego nie rozumiem, przecież za bilety byłaby taka fortuna.
What's all that yelling about?
Those Chao in the stands are going crazy! What are they pointing at? Is somebody hiding over there?
It's that big guy again. I wonder if he knows where my froggy cloud went.
Snooping as usual, I see.
Chao. Disgusting creatures.
Zavok! This just keeps getting better and better. And by better, I mean worse. Is he with you, Eggman?
What? No! I'm totally shocked that he's here, and I totally didn't ask him to do a secret task for me or anything. Since you're here, Zavok, you might as well race on my team.
I hope Zavok likes losing.
I heard that.
Why do you always keep the mic button held down?
I like buttons.
I shall be the master of these tracks.
Skoro już Zavok został <laughs> ujawniony, to chyba już nie będzie zbytnim spoilerem, że raczej będzie brak spoilerów, jeśli chodzi o motywy Zavoka. Naprawdę, ta gra w ogóle nie tłumaczy, czemu on w ogóle współpracuje z Eggmanem. Ani trochę. A wydaje mi się, że to zupełnie nie ma sensu i wymagałoby wręcz jakichś wyjaśnień, dlatego że Zavok po prostu nienawidzi Eggmana. O tym już mówiłem we wcześniejszym odcinku, kiedy mówiłem, że kim może być ta osoba i że na pewno to nie będzie ktoś, kto tak bardzo nienawidzi Eggmana, że najchętniej by go zniszczył wraz z całą jego planetą. Co już widać, przez te sześć miesięcy musiało się naprawdę wiele wydarzyć. Przez sześć miesięcy, kiedy Eggman przejmował władzę nad światem, a w końcu mu się udało w Sonic Forces. A potem stracił zdecydowaną większość swojego imperium w trzy dni. No jaki wstyd. No jak tak można w trzy dni dać się takiej małej rebelii?
Może Eggmanowi udało się zdobyć kolejną magiczną muszlę, dzięki której skontrolować Zeti. Tylko Sonicowi tak już za bardzo nie zależy na uwalnianiu ich, po tym jak w ramach wdzięczności za uwolnienie zdecydowali się wyssać ostatnie soki z planety. Ale to by chyba wymagało wyjaśnienia, zwłaszcza że to można byłoby załatwić praktycznie jednym zdaniem, że Sonic nie chce ratować, bo tak pięknie się wtedy odwdzięczył. I jeszcze, że potem próbował skrzywdzić Tailsa, to już tym bardziej nie, drugiej szansy nie ma. Właściwie była druga szansa, ale kolejnej już nie ma. No ale, no, jak już mówiłem, takie coś by wymagało wyjaśnień, nie ma żadnych wyjaśnień. Zavok po prostu słucha się Eggmana, bo... bo tak, bo sobie twórcy wymyślili, że akurat Zavok ma się ścigać, akurat ma to być on. Szczególnie mnie to dziwi, że to raczej nie była taka decyzja marketingowa, dlatego że Zavok nie jest jednym z bardziej popularnych czarnych charakterów w tej serii. Przypuszczam, że po prostu Sonic Team lubi Zeti. Z prostego powodu. Sonic Lost World było bardzo eksperymentalną grą, więc mogę podejrzewać, że po tym jak zrobili Sonic Unleashed, Sonic Colors, Sonic Generations, trzy boostowe gry pod rząd, to potem już właściwie im się trochę nudziło. Natomiast podczas Sonic Lost World mieli większą kreatywną swobodę, więc może dlatego mają większą taką wewnętrzną nostalgię do Sonic Lost World, dlatego że znacznie przyjemniej im się pracowało. Może tak było. Do tego jeszcze nie musieli się za bardzo uwierać z portami, bo planowali wersję tylko i wyłącznie na Wii U, więc prace nad silnikiem też były dosyć uproszczone. Potem europejski oddział zrobił wersję pecetową, ale to już był europejski oddział, nie Sonic Team. Myślę, że była jeszcze jedna kwestia, która była dosyć ważna. Pieniądze. Zavok pojawił się w Sonic Forces, miał swój model, już taki ładny, przystosowany do konsol nowych generacji, więc czemu by go nie wykorzystać i wsadzić go w samochód? <laughs> Tak swoją drogą, to Zavok się w tym wyścigu za bardzo nie naścigał. Podobnie jak Eggman odpadł zupełnie w pierwszym okrążeniu. Eee, dobra, dobra, ja też tutaj kłopotę zrobiłem. Znowu mi się zdarzyło, że skręciłem tam, gdzie nie miałem <laughs> skręcać, tylko miałem jechać prosto. No cóż, <laughs> zdarza się. I to może doprowadzić do ostatecznej przegranej. I w sumie to może podnosić takie napięcie, bo ciągle wygrywam, wygrywam. A jakbym nie wygrywał, to byłoby pewne urozmaicenie. Chcielibyście, żeby była taka loteria, czy wygram, czy przegram? Napiszcie w komentarzu. Czy wolicie patrzeć, jak wygrywam ciągle? Tylko to nie jest jakaś decyzyjna ankieta, czy coś w tym rodzaju, bo e, cały gameplay mam już nagrany, teraz tylko dogrywam komentarz, jakieś <laughs> edycje, jakieś doklejanie Eggmanów w miejsce Zavoku.
Więc to nie jest tak, że specjalnie będę grał gorzej, żeby były takie większe hazardowe emocje podczas nagrania. Tylko po prostu ciekawi mnie, czy może jakbym w przyszłości nagrywał jakieś inne ścigałki, no nie wiem, Sonic Riders, to może chcielibyście zobaczyć więcej lamienia. Ciekawi mnie też, jakie oglądacie też inne kanały. Czy oglądacie takie, w których lepiej grają, czy oglądacie takie, w których gorzej grają? Oczywiście nie jest tak, że się dostosuję, tylko po prostu z czystej ciekawości. Ciekawi mnie, co wolicie oglądać? Perfekcjonizm dopieszczony, czy może taki nieidealny gameplay, taki bardziej ludzki?
I can't believe you were discovered. You're obviously not the master of hiding. Did you at least get the thing we talked about?
No, it has eluded me. It is clearly kept in an unknown location.
Really? You think? <laughs> I'm surrounded by idiots. I hope you race better than you hide.
Ukończyliśmy piąty rozdział, ale zróbmy teraz sobie małą wycieczkę do głównego menu, a konkretnie do zakładki kapsuły mod, w której możemy wykorzystać żetony do hazardu, żeby dostać jakieś pudełka, które można wykorzystać jednorazowo do wyścigu, dające jakieś dodatki. Ich opis widzicie, chociaż to akurat mnie nie bardzo interesuje, bardziej mnie interesują ulepszenia samochodu. To jest właściwie jedyny sposób na wykorzystanie tych żetonów i to jest dosyć e, nudne, męczące i upierdliwe. Jak miałem tysiąc żetonów, to można klikać i klikać i klikać i to w sumie się tylko klika i klika i klika.
Ooh, these races are beginning to take their toll.
No cóż, takie klikanie w kółko kilkadziesiąt razy jest naprawdę bardzo nudne. I kiedy już zdobędziemy jakąś część do samochodu, to możemy ją na ekranie wyboru postaci zamontować w naszym aucie.
That sounds nice.
Tylko jeśli chodzi o takie rzeczy jak klaksony albo kolor, to trzeba w głównym menu.
Wow, this race is getting more and more brutal. I'm exhausted.
They brought in Zavok and upped the ante. We need to make our move.
What move? We don't have any moves yet. I'm not worried about Zavok. We beat him before, we'll beat him again.
We still don't know what they want from us, or what their endgame is. We don't even know who the bad guy is in all this.
It's always Eggman. It's just a matter of who else is involved. We need to stay strong and keep racing.
I'm going to need a vacation after all this.
We can go fishing.
Stay focused, team! We got this!
Wspomniałem wcześniej, że są ulepszenia nie tylko te dotyczące wyboru części, ale również takich rzeczy jak zmiany klaksonu, zmiany koloru. Zmiany klaksonu to są dosyć oczywiste, wybieramy, jaka postać ma jaki klakson, mają jakiś domyślny, ale właściwie można dla każdej postaci przypisać dowolny klakson. Jeśli chodzi o kolory, to odblokowujemy je poprzez zestawy. Jak odblokowujemy zestaw kolorów, to wtedy dostajemy taką paletę kolorów, kilka kolorów, które możemy wybrać i sobie rozłożyć. Na przykład jest paleta Green Hill, paleta Eggmana, więc na przykład nic nie stoi na przeszkodzie, żeby powiedzmy Knucklesowi dać paletę kolorów Eggmana, dlatego że też dosyć podobne, czerwone. Albo na przykład Bigowi dać kolor taki bardziej podobny do Moro, co by pasowało do jego rybactwa. Co prawda ten cały system jest dosyć ograniczony, bo jeśli dany zestaw kolorów, który chcemy, który sobie wyobraziliśmy, taki przeidealny, nie jest w danej palecie kolorów, nie jest w żadnej palecie kolorów, to niestety nie możemy połączyć tych kolorów. Ale te kolory też nie są przypisane do danych części, więc na przykład jeśli mamy jakieś ozdoby, które są normalnie zielone, to możemy wymienić inną częścią, które są czarne. I jest tutaj dowolność. Po prostu do określonych części musimy przypisać jeden z kolorów z palety, którą wybraliśmy. Oprócz tego jest jeszcze możliwość wyboru wzoru, który jest narysowany na karoserii. Są naprawdę różne i w sumie to bardzo mi się kojarzą z tatuażami. Wszystkie są w jednym kolorze, to znaczy jednym kolorze, który sobie wybierzemy, bo możemy sobie wybrać kolor tych ozdób. Jednak <laughs> w sumie byłoby ciekawie, gdyby można było sobie wybrać na przykład własnego J P G a, przykleić sobie w dowolnym miejscu na samochodzie i pokazywać tego J P G a podczas wyścigów online. No, to byłoby w sumie dosyć ciekawe. Chociaż z drugiej strony Sega miałaby wtedy większy problem, bo musieliby pilnować, żeby nikt, powiedzmy, treści dla dorosłych nie naklejał na swoim samochodzie. Ale czy podczas wyścigów byłoby to za bardzo widać? Wątpię. No ale i tak potem trochę głupio byłoby, gdyby powiedzmy jakiś tata ścigał się ze swoim synem i jeszcze do tego dorzucił kogoś online, bo tak jak najbardziej można, że część osób lokalnie się ściga i część w multiplayerze online. I wtedy patrzy, że jego synek musi patrzeć podczas wyścigów na nieprzyzwoite rzeczy na samochodzie innych zawodników. Albo jeszcze gorzej, na samochodzie swojego syna, bo też tak może być.
Ale to już byłyby koszty, jeszcze trzeba byłoby przechowywać te wszystkie obrazki, więc w sumie nie czepiam się o to, naprawdę nie czepiam. To po prostu taki pomysł, jak można byłoby to jeszcze bardziej rozszerzyć. Jeszcze bardziej rozszerzyć tą kreatywność, jeśli chodzi o projektowanie samochodów. Wybór części ma wpływ na statystyki pojazdu, przez co jeśli chcemy wymaksować prędkość maksymalną, powiedzmy, tak jak ja zrobiłem to z Blaze, że dałem jej wszystkie części na prędkość maksymalną, a potem to <laughs> rampa wylatywałem z trasy. Serio, nie polecam pakowania wszystkiego w prędkość maksymalną, bo później bardzo łatwo jest wypaść z trasy. Lepiej dać trochę przyspieszenie na przykład. Trochę dopalacza było, albo moc ostateczna, która jest jeszcze dodatkowo pomnożona przez większą prędkość maksymalną i po prostu wypadałem z trasy <laughs> raz po raz, przez co niezbyt dobrze mi szło w tych wyścigach. Wydaje mi się, że najlepiej pakować prędkość w pojazdy typu ulepszony. Wtedy jednocześnie można jechać szybko, mamy statystyki od prędkości i nie musimy się za bardzo przejmować, że jakiś piach czy inna lawa nas spowolnią, więc też wtedy sterowanie też nie jest szczególnie istotne. Do zobaczenia w następnej części zagrajmy w Team Sonic Racing, podczas której, spoiler, poznamy prawdziwą tożsamość Dodonpy oraz jego niecny plan.